Nazar, a gdzie tam idziesz?
Tu stoi kopara.
I Nazar pierwszy co się budzi, to mówi bam, bam.
Bo bam to kopara.
Tak, dajemy go do okna i ogląda tutaj koparę. No a teraz z bliska. Nazarku, ale nie wchodź tam.
Patrz na jego spodnie. Raper.
Spodnie z krokiem
Buty Gucio, spodnie z krokiem, za duża bluza i kopara.
i kopara.
Chodź, idziemy coś zjeść na śniadanko. Wow, ale zbliżenie.
No myszka, ty to umiesz w przebitki.
Wiem.
Ostatnio zostawiłem twoje przebitki z kwiatuszką, nie wiem, czy widziałaś poprzednio.
Nie, jeszcze nie oglądałam. Miałam zamiar dzisiaj przed drzemką oglądać, ale chyba nie będę miała drzemki.
Zostawiłem Oli przebitki, jak tam nagrywała swoje kwiatuszki, jak rosną.
No i bardzo dobrze.
<laughs> To takie, ostatnio się w ogóle śmiejemy z Olą.
Iwan się ze mnie napieprza.
Się śmiejemy, że Ola to już taka typowa matka, że ona jak robi zdjęcia na story, to właśnie robi kwiatków, jakichś drzew, takich <laughs> dziwnych rzeczy.
Bo sobie posadziłam kwiatki i są takie ładne, że jestem dumna z nich.
I najlepiej, że ona na przykład siedzi z tym telefonem i tak jak to jest kwiatek, to ona tak.
<laughs> Z pierwszej, nieprawda.
<laughs> Tak jest.
Powiedz lepiej dzień dobry.
Udaliśmy się, słuchajcie, w dzień wolny na śniadanko i jesteśmy w Megido, to jest tutaj na krakowskim Kazimierzu.
No ulica Kupa.
No, dokładnie.
Już na kawusie tutaj nagrałam już wam przebitkę.
Tak, i ja sobie wziąłem, Ola sobie wzięła cappuccino klasyczne, a ja sobie wziąłem jakieś tiramisu cafe.
Chciałam sobie wziąć maczę, ale stwierdziłam, że chyba ja nie lubię maczy, bo za każdym razem jak brałam, to mówiłam, że nie lubię, więc
I jeszcze zamówiliśmy sobie śniadanko, ale śniadanko wam zaraz pokażemy, bo jeszcze nie przyszło. Jaki plan na dzisiaj?
tak jest. Dzisiaj mamy dużo do zrobienia, bo mamy tak, musimy iść do studia, wręczyć naszej koleżance prezent, bo miała urodziny od nas i od dziewczyn, no to od jakby całej ekipy. Następnie mega mi się chce gofrów i mamy śmietanę, którą trzeba ubić, bo już zaraz wyjdzie z lodówki. Więc może zrobimy jakieś gofry albo jakieś coś słodkiego. Mamy też dużo serków mascarpone. <laughs>
Dzisiaj Ola tak, albym zjadła gofry, ale ta nasza gofrownica to jest do dupy, nienawidzę jej.
Z bitą, ale trzeba powiedzieć, z bitą śmietaną i z owocami gofry bym zjadła.
<laughs> Tak.
No, tak mi się chciało.
Nie jakieś szpinakowe, czy <laughs> jakieś takie.
Kiedyś robiliśmy jeszcze z buraka. Fajne były, były różowe, no.
Tak, i dobre były, no. Jeszcze musimy odebrać prezent dla naszej drugiej koleżanki, która ma znowu urodziny.
Maj jest intensywny.
Tak, jeszcze Ola też odbiera dla siebie prezent od razu.
Za to, że się umęczyłam jako kula w ciąży. Znaczy dalej się męczę. No i ja sobie muszę kupić majtki siateczki.
O, właśnie, przygotujemy się do... Znaczy, przygotujemy się, Ola się przygotuje jakby do porodu, czyli swoją wyprawkę skompletuje. To już musisz torbę sobie, plecak musisz sobie normalnie spakować.
Właśnie jak któraś z was jeszcze nie rodziła i nie wie, co to są majtki siateczki, ja też nie wiedziałam. Już wiem i nie jest to <laughs> nic ładnego. Wręcz jak to zamówiłam i to mi przyszło, to miałam takie serio. Nie dość, że jesteś po porodzie i się czujesz źle, to jeszcze musisz ubrać takie galoty na siebie. Także pokażę wam, jak wyglądają majtki siateczki. No a jak ktoś wie, no to ktoś wie. I pokażę wam buźki, bo no...
Chciałem, żeby ktoś nagrywał, jak śpię z otwartą buźką, ale Nazar wpadł. I tam jest jeszcze resztka ciasteczka na wózku, bo normalnie zasnął w połowie jedzenia herbatniczka. Także gość chilluje bombę. Iwan sobie zamówił płynne... Co to? Tiramisu.
Tiramisu, to już mówiłem.
A, no to spróbuj to płynne tiramisu.
Właśnie boję się patrzeć, jak to w ogóle wygląda. I tutaj jest amaretto, ale właśnie nie wiem, czy nie jest zero amaretto.
A tam jest alkohol? Aha.
Jest mascarpone.
Serio?
No.
A mi wziął zwykłe cappuccino.
Nie wziął, tylko takie sobie wybrałaś. Ej, mega dobre.
A nie trzeba tego zamieszać?
Właśnie nie wiem.
Wsadź palucha i tam pomerta. Tak. Wejście numer 2. Jest łyżeczka. Próbujesz to?
No spróbuję, no.
Uwaga.
Dobre.
Dobra.
Mhm.
Smakuje jak tiramisu.
Ale mega gęściarz.
A smakuje jak tiramisu.
Trochę tak, trochę tak.
Czyli dobry wybór.
Mhm.
Moje cappuccino też bardzo dobre.
Bardzo dobre. No i zimniutkie, fajne. Takie właśnie, jak było trochę cieplej, to by było lepsze. <laughs> Jeszcze lepiej by smakowało.
Nie no, nie oszukujmy się, przecież kawa tylko na ciepło.
Nie. Dobra, ja sobie zamówiłem szakszukę, a Ola sobie zamówiła jakiś hummus, tak?
Miso hummus.
Wygląda ładnie i w ogóle twoje mega ładnie pachnie. Do tego zamówiliśmy sobie, oj, talerzyk pieczywka.
Ale to moje też pachnie. Zamówiliśmy sobie. To jest moje pieczywko. <laughs> Nie no, żartuję.
Z ubijanym masłem, słuchajcie, i oliwą z oliwek.
I z octem balsamico.
A ja mam jeszcze tościka z pesto. Oj, a propos sztućców, to znowu ładne.
Ładne, ładne, no.
No, mega. Nie wiem, czy ktoś w ogóle zwraca na to uwagę, ale my często.
Amcze. Nie, aczmy. Śniadanko. Bardzo dobre.
Bardzo dobre, ale powiem wam, że jedno z droższych chyba w Krakowie, na jakich byliśmy, 130 zł.
A ile zapłaciliśmy? Uho.
Bo szakszuka, słuchajcie, 49 zł. Więc tanio nie było.
No, czyli ja oszczędnie. Się starysz.
No ale ty miałaś dwie pozycje, które chyba były droższe nawet.
Tak?
No, tak mi się wydaje. Ale szakszuka była taka spoko, ale była strasznie paprykowa przez to, że miała w sobie ajwar, co mi tak średnio podeszło. Ale ten hummus oli był bardzo dobry, pieczywko wybitne.
No, pieczywko było 10 na 10. Ale dla mnie na przykład szakszuka była ciutkę za ostra, bo w ciąży i tej, i wcześniejszej miałam tak, że wszystko było dla mnie mega ostre. I teraz też była ciutkę za ostra. Myślę, że normalnie by mi smakowała, ale teraz jak ktoś nie lubi pikantnego, to może być ostra.
Nie, to dla mnie była właśnie spoko, ale tak jak mówię, była zbyt paprykowa. No i kawka, nie wiem jak twoja.
Bardzo dobra.
Moja ta tiramisu też była przepyszna, jak taki właśnie deserek do picia.
Chcesz jeszcze jedno ciasteczko?
A my teraz, słuchajcie, wracamy do domu, byliśmy w studiu, daliśmy prezent.
Byliśmy na placu zabaw jeszcze w międzyczasie.
O, dokładnie, z którego musieliśmy uciekać, bo wyciągnęliśmy Nazara siłą z piaskownicy.
Była awantura. <laughs>
No, więc teraz wracamy do domu. I co teraz będziemy robić?
Teraz będziemy podawać Nazarowi zupę, ponieważ od dzisiaj, od samego rana ma bunt i nic nie je oprócz herbatników i pączka.
Tak.
Więc może zupę by zjadł normalną.
Więc będziemy walczyć o to, żeby coś zjadł. No i posiedzimy chyba sobie w ogrodzie, bo jest przepiękna pogoda, jest tak właśnie fajnie. Jest nie za gorąco, nie za zimno.
Tak. Tak.
Więc
No i co, może w ogrodzie zamówimy moje majtki siateczki? <laughs> Moje bikini tegoroczne. Co ty na to?
możemy tak zrobić.
A po 17:00 odbiór prezentów.
Odbiór prezentów.
Juhu! Ten film nie może wyjść przed urodzinami Oli Witek. Nie wiem, czy ogląda tak, wiesz, szczegółowo, ale wiem, że coś tam rzuca okiem w piątek.
No. A kiedy to jest? Okej. To na pewno nie wyjdzie.
No to dobrze.
My dzisiaj mamy biuro polowe.
Tak jest. Jabłko, arbuz i kierownik.
Jabłko? Jakie jabłko?
No a co masz na laptopie?
Aha.
<laughs>
Owocowy poniedziałek.
Owocowe poniedziałki. Jak słyszycie, tam dzieciaki za Iwanem biegają, to mamy tam podwórko szkolne.
Tak.
3 ogrody dalej. No i tutaj słuchamy
Więc do 16 zawsze jest tak głośno.
wesoło i słuchamy, jak tam młodzież nieładnie mówi.
Ale też słychać po prostu każdą emocję. Słychać płacz, słychać radość, bo tam się tak tyle dzieje, że
O, grają w piłę. Tu nie słychać na razie żadnej emocji, bo tu jest jedzone.
nie ma czasu na emocje.
Ale kumple. Mieliśmy chillować w ogródku i zamawiać rzeczy bobasowo, majtkowo, siateczkowe. O, patrz, jak tu pani leci za rowerkiem.
Oj.
Oj.
Jak odważnie przy takiej ulicy.
No. A jedziemy, proszę państwa, tak, wymienić butlę z gazem, bo majówa się zbliża wielkimi krokami i butla z gazem do grilla pusta, świeci pustkami.
Tak. A u nas to idzie po prostu jak woda z kranu. Więc ostatnio już po prostu było mało, no i musimy wymienić.
Już Iwan czepał, jak tam kiełbasę chciał dosmażyć, to czepał butlą, żeby, wiecie.
Coś tam jeszcze wybrać z niej.
No. Żeby jeszcze się nie gotowała, a jeszcze trochę podsmażyła.
Dokładnie.
I tyle, potem wjeżdżamy na podwórko i sprzątamy auto.
Mhm, bo jutro, słuchajcie, samochód idzie do naprawy.
Teraz taka smutna muzyka w tle.
Znaczy do naprawy, do ogarnięcia go przed sprzedażą po prostu, bo dostaliśmy informację, że za 2 tygodnie ląduje nasz samochód tutaj w Krakowie, więc już musimy.
Spuszczają go z lin na helikopterze.
Dokładnie tak, więc już musimy się przygotować, no bo niepotrzebne nam 2 samochody.
No i będziemy się żegnać z naszym Fiatem.
Teraz taki, wiesz, smutna muzyka, łzy z naszych oczu. Fiat 500, najlepsze auto na świecie.
Dorobimy to.
Polecam każdemu, kto szuka małego auta do auta. Do miasta.
Do auta, auto do auta.
Tak, tak.
Udało się, słuchajcie, do 3 razy sztuka. Byliśmy w jakiejś tam szkółce i słuchajcie, byliśmy tak gdzieś, no nie wiem, za 20 minut się miała zamykać.
Mhm.
Jezus Maria, nikt nie podchodzi, jakieś w ogóle afery, jacyś ludzie się kłócą. Więc stwierdziliśmy, że odjeżdżamy, pojechaliśmy do Castoramy. W Castoramie był fatalny wybór, nic nie było, te rośliny były jakieś takie mega brzydkie.
I w ogóle z Castoramy w zeszłym roku były te tuje, które umarły.
Serio?
Mhm.
A przeżyły te z Leroy.
Mhm.
Okej. A teraz pojechaliśmy do Obi, no i w Obi udało się ustrzelić i 3 tuje nasze szmaragdowe i do tego jedną laurowiśnię. Dodatkowo kupiliśmy ziemię, oczywiście wymieniliśmy butlę z gazem na pełną, no i kupiliśmy też tam jakieś chemę jakąś, bo słuchajcie, mamy problem taki, że Nazar i kawa, a bardziej kawa w sumie, brudzi nam strasznie ten nasz dywanik w salonie.
Chemę.
No i co chwilę go czyścimy i co chwilę testujemy nowe po prostu <laughs> nową chemę na to.
Do prania dywanu.
Więc mam nadzieję, że ta będzie fajna. Z jakąś szczoteczką Ola wybrała jakieś takie rzeczy. Plus, słuchajcie, Ola kupiła pestycydy do naszego balkonowego ogródka.
Były takie, coś nazywały kroplówka dla pomidorów, a ja tak. Fajne!
<laughs> Biorę?
Ale były strasznie drogie i stwierdziłam, dobra, będę sobie sama tą kroplówkę rozrabiać.
A.
I tak je trzeba podlewać co drugi, trzeci dzień, bo na tym balkonie wszystko wysycha. Zobaczymy. Mam nadzieję, że jutro wstanę rano na takie pomidory, bo wolę serca.
No, na pewno, na pewno. <laughs>
Najlepsze jest to, że to będzie mega niespodzianka, jeżeli jakikolwiek pomidor urośnie, to będzie mega sukces. Ale to będzie też mega niespodzianka, bo szczerze nie mam pojęcia w ogóle, jakie kupiliśmy, bo mamy 4 różne rodzaje. I czy tam są na przykład jakieś te koktajlowe?
Tak, chyba tak, z tego co pamiętam to tak.
Tak? Buty do sadzenia są. 2 drzewa do sadzenia są i proszę. Pierwsze posadzone. Zaraz podlewamy. A tu mam piłkę mojego pomocnika. Cyk, druga dama stoi. A patrzcie, co znalazłam. Zastanawiamy się cały czas, co posadzić w rogu, żeby nas trochę od sąsiadów odgrodziło. I tutaj moja propozycja. Zaraz Iwanowi ją przedstawię, bo pojechał po torebki. Może orzech?
Pokazywałaś swój outfit, czy nie miałaś jak?
No nie miałam jak dać klapki.
<laughs> Jak tam, tak, oczko tam co chwilę.
Tu mam już koszulkę za... Tak, mogę tylko być.
<laughs> Oczko tam co chwilę wychodzi właśnie.
No to jest taki sexy. Dziewczyny chodzą w krótkich koszulkach. Ja też chcę. Patrz, tutaj już pokazywałam widzom.
No.
Telewidzom. Czekaj, bo nie wiem, czy zgubiłam. O nie. Zastanawialiśmy się, co posadzić tam w rogu, nie? Żeby się zasłonić od sąsiadów.
Orzeszki.
Moja pierwsza propozycja. Patrz jak zasłania orzech.
No.
Ale jaja!
Ja idę sprzątać samochód, a ty się baw.
No ja już tu kończę i idę na górę laurów wiśnie przesadzać naszą.
Okej.
I teraz bardzo proszę pięknie rosnąć i nie usychać. Proszę, tamte są posadzone w tamtym roku. Były mniej więcej chyba podobnego rozmiaru. I tam już troszeczkę tak się rozrosło, a tutaj świeżyny. Laurwiśnia, która będzie nas zasłaniała przed sąsiadami, jak się będziemy pluskać w basenie.
Tutaj mamy idealnie właśnie taką dziurę, przez którą, tak, dokładnie widać basen.
Tam jest basen.
Jeszcze chcemy sobie drzwiczki jakoś tutaj oporządzić czymś, nie wiem, bambusem czy czymś takim, żeby nie było widać.
No, proszę, nawet ją umyłam. No taka jakaś była.
O wiele lepiej wygląda, bo miała jakiś biały osad na sobie, nie? Ładna.
Fura posprzątana, ale patrzcie na to. Czy to nie najlepszy dzień w życiu? Na taty kolanach. <laughs> Macha? Macha do nas!
Po prostu nie mamy czasu.
Cześć!
Jedziemy?
Gdzie ty jedziesz?
Idziemy przed bramę.
Jadą wyjechać przed bramę. A to jest mega wydarzenie, no bo brama jest wąska. Oprowadzić nas po swoim bajzlu.
O Boże.
No proszę, proszę, bo już mina zrzedła, że ja tu weszłam.
Co mi nas zrzedła?
Do sprzątania.
Nie, bo...
Proszę, zobaczcie. Ja pierdzielę, jak to wygląda.
Co, przepraszam?
Ten pokój wygląda, jakby miał 1 metr kwadratowy przez tą ilość rzeczy twoich.
Moich! Tak, zapomniałem, że
Tak, i już właśnie pokazuję moje.
są tylko moje rzeczy, no.
Proszę, chciałam wam pokazać, jaki prezencik tutaj sobie kupiłam. Tylko wiecie co, no nie mam miejsca. Przepraszam za ten bałagan, ale... <clears throat> Nie ma twardej ręki matki, muszę się wziąć tutaj za to dziecko.
Nie denerwuj mnie. Nie denerwuj mnie.
A więc tak, dla Oli Witek, tutaj jest firma na Instagramie. Nazywa się Hanawata. Jak ktoś będzie chciał więcej szczegółów dokładnie jak się nazywa, to proszę o komentarz i tam w komentarzu odpiszemy. I tutaj dla naszej koleżanki z pracy Oli W. Mamy taką nereczkę. Iwan, przymierzysz?
A czemu ty nie przymierzysz?
Mam brudną bluzkę. Taką nereczkę. Tutaj jest na zamek. Proszę, bardzo fajna.
Tutaj wam od razu jeszcze możemy pokazać, bo Ola ma taką samą, tylko że mniejszą i z wcześniejszej jakby chyba kolekcji, czy...
Tak, bo tutaj jest haftowane logo.
No rzeczywiście, tutaj nie ma, myślałem, że też jest gdzieś tutaj.
No i tutaj nie ma tego przeszycia. Co tu jest? Tu jest przeszycie, tu nie ma. I tu jest logo, a tu nie ma nigdzie, tylko jest przeszycie.
I tak samo tutaj jest taka krótka bardzo ta rączka, nie wiem jak to nazwać, a tu ten paseczek jest regulowany i do tego zapinany.
Tak.
Bo ten się na przykład, ja go czasami się pożyczam i on mega ciężko wchodzi na głowę.
No, ale co chciałam powiedzieć, że ona jest z 2022 roku, czyli ma już 3 lata. I patrzcie się, jest serio w mega dobrym stanie, nic się z nią nie dzieje. A tak naprawdę był taki moment, że ja z nią chodziłam codziennie do pracy, chyba przez 1,5 roku.
I tutaj ma jakieś, ale to takie, no to tyle tylko się dzieje w tej torebce. A teraz Iwan z nią jeździ na siłkę i naprawdę mega dobrze się trzyma.
No.
Miałeś pokazywać tylko torebki, a nie mnie. Proszę, mamuśka sobie kupiła taką torebkę na pampersy dla gnoi i na chusteczki mokre do parku. Poczekajcie, muszę otworzyć drzwi gagatkowi, bo się zamknął.
Ostatnio się cały czas zamyka w swoim pokoju.
Normalnie dziecko się przed nami zamyka i potem nie może wyjść.
No nie. <laughs>
A czemu zamykasz te drzwi, a potem nie możesz wyjść?
Bum bum.
Bum bum.
Mama, you.
Jest? Które to jest ilo? To, tak?
Da.
To jest, Nazar wymyślił, że to jest nasza resorakowa policja.
Jego io io.
Ijo, ijo. Bum!
No pięknie.
Dobra, mama idzie pokazać jeszcze torebkę i teraz wracam. No, więc tutaj taka torebunia. Fajna, Nazar?
Nie.
Fajna? Co myślimy? No nie ma jak tu wejść, bo tata ma bagan.
Mama.
I tu mamy tak, proszę państwa.
Jezus, dobra, widownia gotowa. Proszę, mamuśka, możesz już.
No, więc mamy tutaj tak, moi drodzy. Na magnesik zamykanie. I mamy w środku wszyty zamek i do tego dwie takie kieszonki. Nie wiem w ogóle, czy coś widać, co ja pokazuję. Ciężko jest to pokazać. Dwie kieszonki.
Tata.
Co? A to są moje wafle, przepraszam cię bardzo, no. Dziadzie Pieroński. Proszę.
No i na zameczek. No i teraz musicie włączyć wyobraźnię, dżinsiki, biała koszuleczka, moje balerinki, chudy już brzuch, wakacje. Mamuśka i tatusiek bez dzieci, bez dzieci. Sami na Kazimierzu spacerkiem. No.
Tak, co ona gada?
No i taki prezencik sobie zrobiłam. Znaczy w sumie to z Iwana. Iwan był odebrać, to Iwan płacił. No to Iwan mi zrobił. Dzięki, tatusiek. Ładne?
A.
Chcesz przymierzyć?
Nie.
Dobra. No a tu jeszcze mogę wam pokazać, że ma zamek. O, to też jest spoko, bo my mamy jakby jeden zamek. Wiesz, że my mamy tylko taki. A tutaj masz z dwóch stron. Możesz otworzyć.
A, dwie te. No ale ogólnie jest większa ta torebka jej, nie?
Tak?
No tak, większa jest chyba. Jest taka, ale na szerokość, patrz. Ta jest,
Może.
ta nasza jest taka bardzo płaska, a ta jest bardziej taka, o, widzisz?
Ale tu jest wypchana papierem.
No a nie wiem, wydaje mi się, że...
Może, nie mówię, że nie, ale...
Tak mi się wydaje przynajmniej, że tak wygląda.
Nie, wydaje mi się, że taka sama jest.
No nie.
Ale ogólnie jest mega pojemna, ale wygląda na mniejszą.
Może tak być, no.
Wizualnie wygląda na mniejszą, ale jest zarąbista, jest mega pojemna i naprawdę polecam.
No.
No i dziewczyna robi to ręcznie, jest z Krakowa. Ma na Instagramie więcej rzeczy, także polecam zajrzeć, jak ktoś szuka takiego i lubi w ogóle takie handmade, nie?
Mhm.
Idziemy, Lulu?
Nie.
Aha, ale pójdziemy, bo byśmy tutaj posprzątali z tatą, jak ty będziesz spał.
Nie.
Proszę bardzo, moje zakupy, tak jak obiecałam. Pokażę wszystkim, jak wyglądają mega seksowne majtki, siateczki. Tylko że tutaj wyglądają, jakby one nie były prześwitujące. Bo one są po prostu prześwitujące.
One są po prostu siatką.
Tak, dwie pary sobie kupiłam. Wcześniej popełniłam ten błąd i kupiłam sobie mój rozmiar, czyli M-ki. I już wiedziałam od razu, jak tylko je ubrałam, że to głupi pomysł. Więc teraz wzięłam największe, jakie są w sklepie, czyli XL-ki. Szczerze, jak ktoś ma większe pośladki, to nie wiem, w co wchodzi, bo mega było wygodne to, że one były po prostu rozciągliwe. A ja wcale nie mam takiej dużej dupki. O! <laughs> Po porodzie ubieracie się w takie oto, wygląda jak opaska na głowę. Coś.
Fatałaszki.
I one są takie, że wiecie, jak staniecie tyłem do kogoś w samych tych majtach, to normalnie cały rowek wystaje wam. No i tu macie pomiędzy nogami taką wielką, <laughs> mega seksowną wkładkę z waty. No i tak paradujecie po szpitalu w tym oto zestawie.
Bez żadnego obciachu oczywiście, to wszystko trzeba dodać, nie?
No tak, tak, po prostu wszyscy są wtedy szczęśliwi, że już Bobas jest out.
Że już jest po.
No i dokładnie. W sensie, no ja się jakby...
Już nikogo nic nie obchodzi wtedy, nie? Tak naprawdę.
Tak, ja się śmieję z tego, że to jest taka mega sexy bielizna, no ale wiecie, no jednak jak jesteście młodymi dziewczynami, to chcecie się czuć w miarę spoko, a oni wam mówią, że trzeba ubrać te majty i te wkładki. No ale każdy ma to samo.
Coś za coś, nie?
<laughs>
No, dokładnie.
No, także już tutaj mój zestaw majty i wkładki mam. W zeszłym porodzie popełniłam ten błąd, że miałam za mało wkładek w domu, bo w szpitalu są jakby dla pacjentek, więc tam wezmę jedną paczkę, a i tak zazwyczaj się korzysta z tych, które są wspólnych, a w domu nie miałam i nie dokupywałam, bo stwierdziłam, że a w sumie po co mi, i dopadł mnie pewnej nocy taki krwotok, że nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, więc to będą na czarną godzinę, a na potem mam jeszcze takie padsy. I tutaj jeszcze zakupiłam, proszę bardzo, proszę bardzo, smoczki i takie same miał Nazar. Nie wiem, czy nawet nie identyczne, bo już odpowiadając, kiedyś pytaliśmy was, czy możemy starych butelek używać. Już wiemy, że nie możemy, że musimy po prostu zamówić i smoczki, i cumle, wszystko nowe. Tadam! Tak oto prezentują się moje zakupy rosmanowe, szpitalno-wyprawkowe.
No tutaj.
I teraz zapraszam Państwa do następnego vloga, w którym będę pakować walizkę.
Już do...
Na wakacje!
Na wakacje.
<laughs> Iwan właśnie przed chwilą mówił, że on chce gdzieś jechać. No.
No to pojedziemy.
Na Kopernika, ja pojadę.
Znaczy ty pojedziesz.
A czy ty też pojedziesz?
No. Ale ja pojadę tylko na jeden wieczór. Na wieczór. No nie wiadomo czy wieczór. Wtedy był wieczór.
Na jedną noc.
Na jedną, tak, na jedną noc. Ty sobie tam dłużej troszkę pozostaniesz.
Ja wtedy miałam dwie noce. Taka była przyjemność. I zapraszam na kolejnego vloga, w którym pakujemy walizkę.
Tak.
I może zrobimy jakieś ciastko, bo wcześniejszy vlog ze świąt miał dość spoko odbiór, że jednak lubicie, jak gotujemy, więc może zrobimy jakieś ciastko.
Więc Ola się weźmie za ciastko. Kolejny raz. Więc papa i zapraszamy do następnego vloga.
A może zdążę nie urodzić.